Witajcie. Dziś całkowita nowość, którą wprowadzamy na rynek, a mianowicie mrożone drinki, tak zwane slushies. Każdy z Was, będąc gdzieś na wakacjach nad morzem, na pewno spotkał się na ulicy z takimi dystrybutorami na takie mrożone, kolorowe drinki dla dzieci. Tam są drinki dla dzieci, natomiast ja mam dla Was mrożone drinki dla dorosłych. Słuchajcie, prezentuję Wam slushies, mrożone drinki. Słuchajcie, aromaty produkowane są w Szwecji już od jakiegoś czasu. Tak naprawdę stały się bardzo szybko hitem sprzedażowym w Skandynawii. Bardzo dobrze sprzedają się w Norwegii, w Finlandii, w Danii, a teraz dzięki nam trafiają do Polski. Z dostępnych teraz drinków mamy 4 smaki do wyboru. Jest to Strawberry Daiquiri, czyli truskawkowe daiquiri, Mojito, Sex on the Beach i co tam jeszcze? Margarita. Słuchajcie, 4 bardzo smaczne drinki mrożone, które możecie zrobić sami w domu. Słuchajcie, co dostajemy wraz z zakupem drinka? Każdy drink pakowany jest w plastikowe pudełko z pokrywką, a po jego otworzeniu w środku mamy torebkę z aromatem. Ten aromat należy dokładnie wymieszać z wódką i wodą. Na całą torebkę, na takie jedno opakowanie drinka potrzebujemy 700 ml alkoholu 40%. Słuchajcie, próbowałem te drinki i 40% alkohol jest taki w sam raz. Ale jeżeli stwierdzicie, że chcielibyście, żeby ten drink był mocniejszy, oczywiście można użyć alkoholu mocniejszego. 700 ml alkoholu i 1,4 litra wody. Aby przygotować drinka, najpierw musimy aromat z saszetki. Ja akurat ze względu na to, że rozpoczął się sezon truskawkowy, postanowiłem przygotować truskawkowe daiquiri. Zatem cały aromat musimy najpierw przesypać do pojemnika. Zatem zaczynamy od przesypania aromatu.
I dodania wody. No widzicie, aromat biały, drink robi się piękny, czerwony, jak to przystało na truskawkowe daiquiri. Naprawdę fajnie pachnie. Po dodaniu wody musimy to dokładnie wymieszać. To się naprawdę bardzo ładnie rozpuszcza. Bardzo szybko. Staramy się to wymieszać, by nie było żadnych grudek. Po wymieszaniu aromatu z wodą dolewamy alkohol. 700 ml. Ponownie chwilę mieszamy. Pachnie naprawdę fajnie. Po wymieszaniu zamykamy pojemnik. I po zamknięciu pojemnika drink jest gotowy, aby schować go do zamrażalnika. Słuchajcie, 12 do 24 godzin drink powinien być w zamrażalniku, zanim go podamy naszym gościom. W zależności od temperatury w zamrażalniku, mocy alkoholu, ilości tego drinka, bo przecież nie musimy całego zrobić na raz. Możemy przygotować z połowy. Więc w zależności od tych wszystkich czynników drink powinien spędzić od 12 do 24 godzin w zamrażalniku, aby był gotowy do podania. Zatem ja swój kubełek wkładam do zamrażalnika i widzimy się za te kilkanaście godzin.
Witam Was po przerwie. Minęły dokładnie 24 godziny od momentu, w którym nasz drink trafił do zamrażalnika. Zobaczmy, jak to dzisiaj wygląda. No, wygląda bardzo dobrze, słuchajcie. Taka konsystencja, widzicie? Właśnie, drink powinien być zmrożony, ale nie ściśnięty na kość, widzicie? Taka właśnie konsystencja jest idealna, żeby serwować drink w upalne lato na fajnej imprezie ze znajomymi. No i w porządku. Drinka możemy nałożyć do szklaneczki koktajlowej, do kieliszka koktajlowego, do szklanki drinkowej. Możemy go w cudzysłowie mówiąc pić lub jeść łyżeczką. Słuchajcie, zmrożone drinki dają nam naprawdę dużo fajnych możliwości. Słuchajcie, no myślę, że tak podany taki drink będzie znakomitym uzupełnieniem każdej imprezy, każdej balangi w lato. Naprawdę pije się go z przyjemnością, doskonale orzeźwia, ale słuchajcie, trzeba na niego uważać.
Truskawkowe daiquiri. Smak truskawkowy, taki lemoniadowy, słodki, rumowy, prawda? Bo daiquiri jest to drink przygotowany z rumem, więc ten rum tutaj czuć. No nie wiem, ja jakbym dostał na imprezie takiego drinka, bym był bardzo zadowolony. Jeżeli trudno się go pije, można podać do drinka łyżeczkę i zjeść go łyżeczką. Po zakończeniu serwowania drinków pudełko możemy zamknąć i powinniśmy je włożyć z powrotem do zamrażalnika. Wiadomo, im dłużej drink będzie przebywał w zamrażalniku, tym bardziej się zmrozi, będzie twardy i nie będzie go można tak łatwo nakładać, jak to zrobiłem przed chwilą. A to właśnie ta konsystencja sprawia, że ten drink się po prostu fajnie, fajnie pije. Zatem jeżeli wiemy, że jest bardzo twardy i bardzo mocno zmrożony, musimy takie pudełko z zamrażalnika wyjąć na kilkanaście, kilkadziesiąt minut wcześniej, aby lekko odtajało i żebyśmy mieli możliwość fajnie nałożyć łyżką drinka do kieliszka. Wtedy drink taki sprawi nam najwięcej frajdy. Słuchajcie, już niedługo kolejne filmy o mrożonych drinkach. Pokażę Wam, w jakich innych pojemnikach można te drinki mrozić i jak podawać w inny sposób. Mój drink trafia do zamrażalnika, a Wam polecam spróbować nasze nowe mrożone drinki i napiszcie coś w komentarzach, czy Wam smakują, czy nie. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, tak żebyście nie przeoczyli, nie przegapili żadnego innego filmu z naszymi nowościami. Pozdrawiam Was.